Witam kochani. Następny etap ulepszania hulajnogi 3 Pro kukirin. Co mi przyszło z Chin? Przyszedł mi wreszcie ten amortyzator. Przyszła jakaś osłona gumowo-żelowo zamówiłem na ekran. Jakieś śmieszne. Ale będzie. Na deszcz. Przynajmniej. Trochę nie za bardzo to wygląda, mogli lepiej to wykonać, chociaż tą szybkę przezroczystą, ona taka mleczna jest. Ale to jest mały szczegół. Jedziemy do tego. Amortyzatorek zamontowany, tak wyszło. No tu można byłoby coś ja tu jeszcze ulepszę, to mi się nie podoba, mi się to. Tylko muszę kąty trochę policzyć. No słuchajcie, jeździ się mega. Mega. Jest różnica, kurde, 100%. Polecam wszystkich. Amortyzatorek ładnie wszystko chodzi. Reguluje się prawo, lewo, ciężar do swojego tego tutaj. Kręci się, reguluje. Tak wygląda z podstawą. Tu też tak faniarsko jest. Myślałem, że mógłbym odkręcić, ale nie wychodzi mi, bo wtedy tutaj zapiera się, bo szersza nakrętka, ale kupię to zaślepkę taką plastikowe są, co nie? I zaślepię sobie trzynastkę. Ja nawet może mam w samochodzie. Trzynastkę sobie założę tutaj zaślepeczkę na to, żeby ładnie wyglądało. Wiem, że mój kolega przerabiał to, żeby to ładniej wyglądało. To chyba odwracał. Muszę do niego zadzwonić. Odwracał amortyzator, że tą częścią montował tutaj. I wtedy on miał obcięte przy samym tym. To ładnie wygląda, co nie? A to tak fifukaśne wygląda. No ale tak fabrycznie to zrobili, co nie? Na takim wysięgniku, co nie? Wszystko ładnie działa. Także polecam dla bezpieczeństwa jazdy. Bo to naprawdę już teraz kierownica nie lata, nie majta się. Jest naprawdę dla bezpieczeństwa jazdy, co nie? Tu na pewno coś zmodyfikuję jeszcze, bo to mi się nie podoba. Nie wiem. Na razie zostawiam tak, bo nie mam czasu na razie na takie rzeczy. Jeździłem, mega się jeździ, fajnie, wszystkim polecam. Dla bezpieczeństwa, co nie? Także jest git, amortyzatorek. Działa płynnie. Wystarczy wyregulować sobie do swojej tej, ale jest stabilna, nie rzuca kierownicą, nie ten. Także polecam Wam, bo tutaj chcieliście nagrać, jak z tym się jeździ. Bardzo fajnie się jeździ z tym. I bardzo fajnie to wygląda. Tak nowocześnie. Także wszystkich polecam. Na razie trzymajcie się. Hej.